Witam wszystkie osoby, które mają e, liczbę życia dwa, czyli po zsumowaniu wszystkich cyfr z waszej daty urodzenia otrzymaliście dwójkę. Jak obliczyć sobie tą drogę życia macie bardzo dobrze wyjaśnione w zakładce społeczność. Bardzo proszę, żebyście sobie to przeczytali. Drogie dwójeczki, wy wchodzicie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w pierwszy cykl, czyli zakończyliście dziewięcioletni cykl życia. Przeszliście każdy kolejny, pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej, i tak dalej, aż do dziewiątego roku i w tym roku rozpoczynacie pierwszy cykl. Co to oznacza? Kochani, nowe rozdanie, nowa książka do napisania, książka waszego życia, waszych nowych doświadczeń. To jest radość wchodzenia w nowe. To jest... Um, Otwierają się przed wami nowe drzwi, nowe niespodzianki, nowe możliwości zawodowe, nowe znajomości w relacjach. Będziecie do tego wszystkiego podchodzić bardzo entuzjastycznie i z otwartym sercem i z ogromną radością. Troszeczkę w karcie tarocie, tarota ta energetyka przy, przypomina energetykę karty głupca, który idzie w nowe, który wierzy w to, że wszystko mu sprzyja, który ma jasną, piękną, czystą, słoneczną duszę i wierzy w to, że wszelkie okoliczności na świecie rzeczywistym i we wszechświecie będą mu sprzyjać. Więc piękna energetyka i warto ją cudownie wykorzystać, ale bez brawury i bez ryzyka, bo to się może jednak źle skończyć, <laughs> tak? Dobrze. Zobaczmy, jaką mamy energetykę dla Was, drogie dwójeczki. Okej. No zobaczcie. Rozpala się iskra życia. I z tej iskry wybuchnie prze, przepiękny, ogromny płomień, który wzbudzi w Was chęci do wkraczania w nowe. Pięknie. Bardzo ładnie. Co tutaj jeszcze chce być powiedziane a propos energetyki tego roku dla Was, drogie dwójki? Budowanie nowych fundamentów, na którym stanie wasze mm, następne dziewięć lat życia. Fundamentalne pytanie, dlaczego, po co coś robię? Dlaczego zmierzam w tym kierunku? Co chcę osiągnąć? Dlaczego chcę być z tym człowiekiem? Dlaczego chcę stworzyć związek? Dlaczego chcę pracować akurat w takim zawodzie, a nie innym? To pytanie dlaczego jest, kochani, kluczowe we wszystkich aspektach naszego życia. Ono nam przypomina, żeby zawsze sobie je zadawać, jeżeli staniemy przed jakimś dylematem, czy zmianą kierunku, czy podjęciem jakiejś decyzji. Pytanie dlaczego daje nam odpowiedź, czy to jest zgodne z naszą prawdą, czy to jest zgodne z naszym kierunkiem, w którym zmierza nasze życie i do którego namawia nas nasza dusza. <clears throat> To jest również chwila refleksji i zastanowienia, może i bardzo potrzebna właśnie w tym pierwszym cyklu, żeby nie rozproszyć tej swojej energii na tysiące spraw i tysiące nowych rzeczy, które będą was, drogie dwójki, zaskakiwać i to jest naturalne w tym pierwszym roku. <clears throat> Czyli szukamy motywów, które kierują intencjami, tak? To jest moc świadomości powodów, dla których ja zmierzam w tym kierunku albo chcę to czy tamto zrobić. Ta iskra się rozpala i ona się będzie rozpalała na wiele tematów i, wie, i wiele dróg będzie wam oświetlała ta iskierka, tak? Będzie was zachęcała. I to pytanie, dlaczego bardziej usystematyzuje, czy rzeczywiście to jest to, na czym, czemu warto poświęcić swoją uwagę i swoją energię. <clears throat> Zrozumienie motywu jest teraz dla ciebie drogą, droga dwójka, dwójko wielką, wielką mocą. Ehm, bo znajomość tych motywów jest kluczem do spełnienia, tak? I kiedy ty masz klarowność, jasność, jaka jest twoja intencja, czego tak naprawdę potrzebujesz, wówczas ona będzie magnesem, który będzie przyciągał te wszystkie cuda, które będą do twojego życia, droga dwójeczko, napływać, tak? Dobra, to sprawdźmy sobie jeszcze waszą energetykę, taką wewnętrzną. Sekundkę, tylko sobie podciągnę troszkę rękawki, bo mi tutaj opadły i mi przeszkadzają. Dobra. Wasza energetyka, drogie dwójeczki.
Uzdrowienie serca. Uzdrowienie serca. Być może polubicie bardzo kolor zielony, bo to jest kolor czakry serca. Będzie Was ciągnęło do tego koloru. Nawet będziecie się śmiać, dlaczego nigdy nie wcześniej nie mieliście takich upodobań. Uzdrowienie. To jest karta, która mówi o tym, że będziecie mieli chęć uwolnienia przeszłego bólu serca, tak? Pożegnacie już to, co raniło wasze serce, waszą dumę, waszą godność, wasz honor, jeżeli były takie sytuacje, bo nie, przecież nie każdy takie ma. To jest bycie odpowiedzialnym i poświęcenie czasu na odnowę, odrodzenie się po cierpieniu. To jest danie sobie szansy na to, aby weszło nowe. Jeżeli blokujemy się, myśląc, siedząc cały czas w przeszłości i rozmyślając na temat cierpienia i bólu, którego doznaliśmy, niestety nowe nie może wejść, tak? Ponieważ nasze myśli krążą bardzo nisko wibracyjnie i przez to sami sobie blokujemy szansę na tą iskrę i szansę na to określenie motywu i intencji, czego tak naprawdę w życiu chcemy. Czy chcemy naprawdę dalej siedzieć i cierpieć z powodu, że coś tam kiedyś się wydarzyło? To, co już jest przeszłością, należy zostawić w przeszłości. Nie, nie poświęcać temu swoich myśli, swojego czasu, swojej uwagi, bo to, nie, to jest bardzo blokujące, tak? I nie pozwala nowym rzeczom, nowym ludziom, nowym sytuacjom, nowym okolicznościom, które wszechświat wam zsyła, wkroczyć do waszego życia. Yy, oczywiście jest potrzebny czas na to, żeby poczuć ten, te zranienie emocjonalne i potrzeba czasu na odnalezienie tego swojego centrum, yy, bo być może yy, i to jest naturalne, żeby poczuć ten ból, ale w pewnym momencie już trzeba się z nim pożegnać, tak? I nie ma sensu nadal rozpamiętywać z uporem maniaka jakieś przeszłe sprzeczki, przeszłe y, trudne sytuacje, przez które musieliśmy emocjonalnie przejść. Y, Jest teraz potrzebne głębokie uzdrowienie, o tym mówi ta karta i jest warunkiem dla ciebie, droga dwójko, aby to, co nowe, mogło wkroczyć z impetem, która niesie ze sobą energia właśnie pierwszego roku. No dobra, to w takim razie zobaczmy sobie z kart Tarota. A nie, zobaczmy jeszcze, jaki miesiąc w tym roku będzie dla Was kluczowy, znaczący, dobrze? Co tutaj? O, proszę, i już wyskoczyło. Jaki to będzie miesiąc? Wow, styczeń! Kochani, z impetem wkroczycie w, Zacznie się tylko nowy kalendarzowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i Wy już będziecie z nową iskrą, z nowymi planami. Wspaniale, wspaniale. <clears throat> Zobaczmy w takim razie, co tutaj ten styczeń Wam przyniesie. Już idźmy dalej za tym, za tym tropem. Kochani, koło fortuny będzie Wam sprzyjało. Odwróci się wszystko na Waszą korzyść. Przeznaczenie ześle nam nieprawdopodobne możliwości, z których musicie skorzystać. Nie zauważycie tych możliwości, jeżeli będziecie tkwić dalej w przeszłych cierpieniach i w przeszłych emocjonalnych yy, trudnościach. Uleczcie to, bo przed Wami jest coś znacznie piękniejszego, znacznie bardziej interesującego niż to, nad czym Wy w tej chwili płaczecie, tak? E, Okej. No zobaczcie, niesie dla Was przepiękną obietnicę dziewięciu kielichów. To jest takie, e, takie, pokażę tutaj, bo tam się troszkę odbija światło. E, koło fortuny przyniesie Wam już w styczniu poczucie, że życie jest piękne, że czerpiecie z tego życia garściami, że ta iskra, która się tu rozpala dla Was i ta motywacja, co jest dla mnie dobre i, i czego tak naprawdę chcę od tego życia, spowoduje, że poczujecie się jak mm, duch z lampy Aladyna, który wystarczy, że sobie pomyślisz o jakimś marzeniu, ono natychmiast będzie ci się spełniało. Ludzie wokół ciebie będą życzliwi, będziesz miała dużo okazji do cudownych spotkań z przyjaciółmi, z rodziną, gdzie będzie dużo radości, dużo uśmiechu, dużo słońca. Pięknie, bardzo ładnie. Dobra. Co jeszcze można by było zrobić, jak tą energię jeszcze wykorzystać? Kochani, kierujcie się sercem, budujcie, no właśnie, tu jest jak gdyby jednoznaczna też rada, jak wykorzystać ten rok. Jest to twój pierwszy rok następnego cyklu w twoim życiu. Buduj go ze świadomością, że wszystko, co w tej chwili robisz, będzie miało swoje konsekwencje w przyszłości. Jak sobie pościelisz, tak się, tak się wyśpisz, tak? Przez kolejne dziewięć lat mm, będzie miało to bardzo duże znaczenie, więc żyj świadomie, tak? Żyj świadomie, świadom tego właśnie. Okej, nad czym trzeba by było popracować jeszcze ewentualnie? No właśnie, no nad tym, żeby tą przeszłość w końcu zamknąć. Zobaczcie, no ewidentnie cały czas powtarza się ta sama energia. Zamknij przeszłość, przestań już się zamartwiać tym, co się zdarzyło. Przestań sobie wyrzucać, że mogłaś zrobić coś więcej, lepiej, mądrzej, że była jakaś porażka, która zburzyła twoją dotychczasową równowagę i harmonię. Zostaw to, bo to ci w niczym nie pomaga. To cię tylko hamuje przed tym, co, ci do, co tutaj do ciebie może przyjść. Zobaczmy, co w karierze waszej.
O, dużo pracy. Kochani, dużo pracy, dużo obowiązków, dużo nowych możliwości, nowych wyzwań. Potrzebna Wam będzie bystrość umysłu, uwaga, po to, żeby te wszystkie obowiązki zharmonizować, żeby wszystko się zgadzało, żeby ten plan był dopięty. Super. Um, Ale to wszystko przyniesie Wam ogrom radości, tak? Mimo że będzie bardzo dużo, bardzo gęsto, to będziecie bardzo zadowoleni z tego, co wokół Was się będzie działo. Wasze finanse y, będą się miały świetnie, będziecie mogli pięknie inwestować te pieniądze y, i, i robić z nich taki użytek, na jaki macie ochotę. Y, wasze finanse znacznie się poprawią, znacznie się poprawią. Odczujecie takie odrodzenie, regenerację finansową, więc bardzo fajowo tutaj wszystko wygląda. Zobaczmy jeszcze. O. O, uważajcie tylko na takie, takie rozdźwięki, które mogą być pomiędzy przyjaciółmi lub rodziną, tak? Starajcie się nie wchodzić w, w te takie spory, kłótnie i mm, niepotrzebne rozpraszanie swojej energii. I jest tutaj ewidentnie zwycięstwo nad jakimś przedsięwzięciem, nad którym tutaj w karierze swojej pracujesz, czy w swoich finansach. Więc tutaj wróży sytuacja bardzo dobrze. Co w relacjach? Zobaczmy. Może najpierw dla osób, które nie są w związkach, które są jeszcze solo. Proszę bardzo, nowe randki, nowe okoliczności, nowe możliwości. Może się pojawić ktoś, kto oferuje Ci swoje uczucia. Będą to bardzo świeżutkie, bardzo takie flirty delikatne, radosne. Będzie Ci to, droga dwójko, sprawiało wiele frajdy i wiele miłych emocji. Poczujesz odświeżenie, poczujesz bąbelki szampana w brzuchu <laughs> i w umyśle, tak? Mhm. A co dla par i dla związków stałych? Rycerz mieczy. Myślę, że będziecie podejmować jakieś konkretne decyzje, które dawno już trzeba było podjąć w waszych związkach. Myślę, że to będzie budujące, naprawcze. Myślę, że to będzie miało związek właśnie z tym uzdrawianiem tego serca. Tak, absolutnie tak. Może były jakieś kłótnie, spory, może były jakieś walki, bitwy i pora, żeby coś z tym zrobić i w jakiś sposób to uporządkować. Przyjmij, droga dwójko, Ofertę pogodzenia, ofertę pojednania, ofertę zgody przynajmniej na takim, na takim etapie, na którym będziesz mogła normalnie funkcjonować, tak? Bo przez to, że jesteś w sporze, w tym związku, albo były jakieś konflikty i przez to, że to serce jest nieuzdrowione, trudno ci będzie przyjąć te nowe, cudowne rzeczy. Popatrz na te sprawy trochę z innej perspektywy. Nie z, z perspektywy swojego cierpiącego serca i swojego zranionego ego, tak? Popatrz na sprawę y, całościowo, z wyższej perspektywy. Zobacz, co jest ważne w tej chwili, aby doszło do tego uzdrowienia i do tego mm, poszukania kompromisu, tak, w tej sytuacji. Jeżeli chodzi o single, o moje single, no właśnie, żeby mm, właściwie, <laughs> powiem szczerze, źle powiedziałam, tak mam wrażenie, że to dotyczy właśnie związków. Uwolnij swojego eksa. Jest potrzeba wyczyszczenia energii, która jest związana z twoim eksem. Jeżeli ktoś się tutaj rozchodził, rozwodził, rozstawał, to dobrze, żeby tutaj wprowadzić jakąś harmonię i balans w te, w te, w te rozwody i w te rozstania, tak? Żeby zrozumieć, że to jest, przyjąć to po prostu, przyjąć to i wykorzystać to w jak najlepszy sposób, aby nie przeszkadzało i nie ciążyło wam w dalszej drodze. I teraz mam dla singielków. To jest bardzo bezpieczne dla ciebie, żeby kochać. Otwórz swoje serce, pozwól się kochać i pozwól tej najwyższej energii miłości wkroczyć w twoje życie. Mam wrażenie, że single nie będą traktowały poważnie tych osób, które pojawią się w waszym życiu na początku, a tutaj jest prośba, otwórz się na to, co do ciebie przychodzi, bo mogą z tego wyjść naprawdę piękne rzeczy. Piękne rzeczy. No, jest pora właśnie, żeby ten twój brak tego partnera został, że tak powiem, zamknięty, nakarmiony i wynagrodzony.
I jeszcze dla singli jedną kartę wyciągnę, bo tutaj to jest dosyć ciekawie to wygląda. No właśnie. Słodycz, słodycz. Wyrzuć z serca niepewność, wyrzuć z serca smak gorzki. Wpuść w to trochę cukru. <laughs> Co jeżeli chodzi o pary i o tą sytuację, o której tu mówiłam przed chwilą. No właśnie, jest cierpienie, jest ewidentnie cierpienie, nie będziecie potrafiły, kochane dwójki, sobie z tym poradzić, a tu naprawdę trzeba będzie przyjąć ten nowy początek, który się pojawia i przyjąć go z otwartymi ramionami. Jesteś, droga dwójko, chroniona i yy, wiecie co, mam wrażenie, że to jest tak trochę jak <clears throat> bardzo często cierpimy, że ktoś z naszego życia odchodzi, że coś się skończyło, mamy o to do siebie pretensje, mamy o to pretensje do partnera, ale wierzcie mi, że po jakimś czasie nagle się okazuje, że to było najlepsze wyjście z tej sytuacji, że dalsze tkwienie w takich związkach nie ma sensu, że to rani was oboje. Dwa, dajecie sobie szansę na poznanie kogoś naprawdę fantastycznego, kto zasługuje na wasze uczucie i na wasze emocje i na waszą miłość. Eee... <clears throat> Nowy początek, przypominam, jedynka, pierwszy cykl. Dajcie sobie szansę, aby pięknie to rozpocząć. Niech ta iskra się rozpali. Zadajcie sobie pytanie, dlaczego cierpię, dlaczego nie chcę czegoś odpuścić, dlaczego nie chcę czegoś uzdrowić, dlaczego to sprawia mi taką trudność. Zamknijcie tę przeszłość, koniecznie, bo to jest warunkiem do tego, aby piękne rzeczy mogły wkroczyć do waszego życia. To wszystko dla was. A, może jeszcze ciasteczko. A już tu się coś otworzyło. No właśnie, refleksja. Przyjaźnie się kończą, przychodzą i się kończą, inni rozkwitają i stają się silniejsi. Jest to naturalna kolej rzeczy. Coś, co ci nie służy, powinno odejść do przeszłości. No ewidentnie tutaj karty są dla osób, które mm, dosyć trudne, dosyć trudna sytuacja dla osób, które w związkach miały jakieś kłopoty. <clears throat> I będzie wam trudno zacząć z przytupem ten, ten pierwszy cykl, ale warto, kochani, naprawdę warto, namawiam was do tego z całego serca. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach.